No witam Cię, człowieku, w kolejnym dniu naszego obozu Trenuj z Krzychem. Dziś czas na arenę Street Soccera. Jeszcze nie gotowa, już ją składamy. No i organizujemy dzisiaj mistrzostwa. Wyłonimy najlepszych graczy, którzy potrafią założyć przysłowiowe siateczki. Dzisiaj postanowiłem, że zrobimy tutaj dla Was mistrzostwa.
Dobra, gramy, gramy, gramy.
A do drugiego miejsca powędruje płyta, więc też jest o co walczyć, ok? <laughs> Czyli tak, najpierw faza grupowa, dzielimy Was na 7 grup. Zwycięzcy wychodzą, jedna osoba wychodzi w prezencie, ta, która wykaże się według mnie najlepszą aktywnością. No i potem to samo robimy z grupą starszych. Jest o co walczyć, ok? Każdy mecz trwa maksymalnie 2 minuty. Mecz kończy się wtedy albo gdy jedna osoba zdobędzie 3 bramki lub gdy ktoś założy drugiemu przeciwnikowi siatkę. Siatka równa się KO.
Bramki możecie zdobywać z całego boiska, tylko nie liczą się bramki, które odbiją się od bandy i piłka wpadnie do bramki. Tak samo jest z panną, tak samo z panną. Panna też się nie liczy, czyli sito. Jeśli na przykład też się piłka odbije od bandy i Krzychowi wpadnie siata, to też się nie liczy. Jeśli Krzychu by miał piłkę, ja bym zrobił coś takiego, to się nie liczy. Muszę mieć wcześniej jeden kontakt z piłką. Czyli muszę mieć na przykład, musiałbym mu na przykład zabrać i dopiero zrobić siatę.
Ok.
Bo jeśli to jest jeden kontakt, to jest taki przypadek i to się nie liczy. Za wygraną na siatę, czyli panę, są 3 punkty.
Na siatę, tak.
A za bramki?
Za wygraną na bramki są 2 punkty, remis 1, przegrana 0.
Lub na czas?
Więc jeśli przegracie jeden mecz nawet, to nic straconego, bo może założycie panę w następnym.
Ok.
I także walczymy do końca. Wszystkie mecze są ważne.
Runda eliminacyjna bez widowni. Tutaj znajduje się tylko 3 zawodników, natomiast na finały zapraszamy całość, więc teraz zobaczcie szybki skrót z rundy eliminacyjnej. Zobaczcie, kto doszedł do finału. Wkładamy piłkę za plecy, proszę.
Na razie posłuchamy.
I po prostu 3, 4 i gramy, nie?
O, ale nie wchodzimy tak ostro.
O, zobaczyliśmy, nie ma. Jest siata! 3, 4, start. Jest siata! <laughs> Brawo! No niestety, siata! Siata! <laughs> O, koniec! To jest. Oj, no niestety, samobój.
O, brawo, jest siata. No, rywalizacja jest zacięta w tej chwili. Myślę, że widzieliście naprawdę dużo siat. Każdy czeka na swój pojedynek. Mamy już 7 zwycięzców w tej chwili.
Ale komu jest na początku piłka?
Jesteśmy już po fazie grupowej, w tej chwili czas na play-offy. Pokażemy wam najciekawsze mecze. No i oczywiście pojedynki finałowe. 8 zawodników z grupy najmłodszej i 8 grupy z grupy starszej. Dźwięk w tej chwili tam w tle, bo tam również mecz ligowy się odbywa. Zobaczcie, zobaczcie. Tak.
Man, no talk that talk, man just walk it out. Know when man get caught, I don't wanna talk it out.
1-0, Patryk.
Come on back, get man back, please just sort it out.
0.
Please don't talk that talk, my man walk it out.
Jo, no niestety.
My man walk it out. My man walk it out. Please don't talk that talk, my man walk it out. Come on back, get man back, please just sort it out.
Jest siata.
Please don't talk that talk, my man walk it out. Yo, know who to talk that talk to.
Tak.
Please don't run your mouth. My gang so 10 toes that some can't walk about. Free act, free gaps in the cells, we live what we're talking about. First of the race with the ones you should have second thoughts about. Before you do something stupid, just can't you force it to prove it. Slugs what we're letting go when we find you, when I say that we'll lose it. I pray keep demons away, cause really I don't wanna do it.
Oj, oj, o, dziękujemy.
Man get balls, I ain't get a heart. Only thing's that this ain't Cupid. That don't got dick, no sauce.
Będzie Gramy.
I see karma took its course. Got a text, big smile, no force.
1-1. 1-1, no.
Payback's currency I endorse. Told man that it's long for the chat. If you gonna walk, don't need none of that. Then it won't come with the fee of a slap.
Tino.
I don't wanna do the time, let peas, I know that. Facts.
Jest gol, 1-0.
Never had a man drop me. Set from a record company.
O, 1-1.
Never had to use no pumpy. Kinda right hand work comfy. But I don't mean that I won't make a call and link that swam if I have to.
No jest 2-2.
Roll up lights off gloves and then open your lid like canned food.
No niestety, brawo mina. Start.
Man, no talk that talk, man just walk it out. Know when man get caught, I don't wanna talk it out. Come on back, get man back, please just sort it out. Please don't talk that talk, my man walk it out.
Oj, no niestety.
My man walk.
Razem ze mną wielka czwórka starszej grupy wiekowej. Wielkie brawa dla nich! Dorian?
Adaś. Konrad.
Życzę wam powodzenia. Gramy. Start! 1-0. Jest gol, super gol. 2-0, 2-0. 2-1.
Rzutem na taśmę, piąteczka. Dziękujemy. Słuchajcie, ten zawodnik już drugi raz przegrywa i w ostatnim momencie, w ostatniej chwili siateczką wygrywa. Adam, Konrad, zapraszamy. Gratulacje. Podziękować sobie proszę. Proszę sobie podziękować.
Dzięki.
Uwaga, czas na wielki finał. Zwycięzca dostaje piłkę balon, drugie miejsce płyta. Gotowi? Wy jesteście gotowi? Uwaga, start!
Yo, yo. Je suis que si je fais de l'ego trip, bah ouais c'est débile. En attendant, je veux manger des frites sans tenir les tripes. Trêve de plaisanterie et de paroles infantiles. Donc je prends sur moi et passe en héros Céline. Toujours les galipettes et les épées dans le dos. Bah ouais c'est mon dada mais j'aimerais que tu rigoles pas trop. Moi c'est NT le samouraï. Y'a la tête qui balance comme celle des Youbois dans les wagons. Vacant de centre-ville en centre-ville, faisant que mentir se balade dans le ventre vide. Sans titre, tous les MC sans pile. Sans deal que des vandales morbides. Yo, j'claque ça pour la France, PMPDJ, London, Paris. Et puis toutes les filles, j'tape les 7J pour amener mes 5 titres. Mon hood s'éclaircit quand j'arrive dans l'exit. Donc là, tu ferais mieux de te taire, tu ferais mieux de te taire, tu ferais mieux de te taire, Billy Billy. Là, tu ferais mieux de te taire, tu ferais mieux de te taire, tu ferais mieux de te taire. Là, tu ferais mieux de te taire, tu ferais mieux de te taire, tu ferais mieux de te taire, Billy Billy. Là, tu ferais mieux.
Fenomenalne umiejętności, zresztą Dorian popisał się, gratulacje Dorian, bo to co robiłeś dzisiaj w naszej rywalizacji zaskakiwało wszystkich, widzieliście? Dwa razy przegrywał i w ostatnim momencie dla ciebie płyta. Zwycięzca, Adam, gratulacje. Od dzisiaj na obozie ćwiczysz piłką Turbo Freestyle.
Okej, dziękuję.
Gotowy? Dziękujemy, a teraz czas na młodszej grupy wiekowej wielkie finały. Zapraszam finalistów. Ze mną czwórka półfinalistów w grupie młodszej. Imiona?
Mateusz. Milan. Cześć. Fabian.
Wielkie brawa! Pokażcie, na co was stać i rozpoczynamy nasze fazy półfinałowe. Proszę, pierwszy mecz Fabian versus Staś.
Je suis que si je fais de l'ego trip, bah ouais c'est débile. En attendant, je peux manger des frites sans tenir les tripes. Trêve de plaisanterie et de paroles infantiles. Donc je prends sur moi et passe en héros Céline. Toujours les galipettes et les épées dans le dos.
2-0.
Bah ouais c'est mon dada mais j'aimerais que tu rigoles pas trop. Moi c'est NT le samouraï. Y'a la tête qui balance comme celle des Youbois dans les wagons. Vacant de centre-ville en centre-ville, faisant que mentir se balade dans le ventre vide. Sans titre, tous les MC sans pile. Sans deal que des vandales morbides. Yo, j'claque ça pour la France, PMPDJ, London, Paris. Et puis toutes les filles, j'tape les 7J pour amener mes 5 titres. Mon hood s'éclaircit quand j'arrive dans l'exit. Donc là, tu ferais mieux de te taire, tu ferais mieux de te taire, tu ferais mieux de te taire, Billy Billy. Là, tu ferais mieux de te taire, tu ferais mieux de te taire.
I rozpoczynamy nasz wielki finał. Uwaga, start!
Tu ferais mieux de te taire, tu ferais mieux de te taire, Billy Billy.
Bramka 1-0 dla Milana.
Tu ferais mieux de te taire, tu ferais mieux de te taire.
Dajcie dopingu, dajcie dopingu. Wielkie brawa. 2-0 dla Milana. Brawo.
Pas le temps
O, zwycięzca.
Tu vas gicler ce que t'as
Gratulacje, wielkie brawa raz jeszcze dla naszych finalistów i zwycięzców.